Wobec Boga i Kościoła powtarzajcie za mną słowa przysięgi małżeńskiej.
Ja, Karol,
Biorę Ciebie, Ewo, za żonę
biorę Ciebie, Ewo, za żonę.
i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
Ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
Tak mi dopomóż,
Tak mi dopomóż,
Panie Boże Wszechmogący, w Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
Panie Boże Wszechmogący, w Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
Ja, Ewa, biorę Ciebie, Karolu, za męża
Ja, Ewa, biorę Ciebie, Karolu, za męża i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską
i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
Tak mi dopomóż,
Tak mi dopomóż,
Panie Boże Wszechmogący, w Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
Panie Boże Wszechmogący, w Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
Co Bóg złączył, człowiek niech nie rozdziela. Małżeństwo przez was zawarte, ja powagą Kościoła katolickiego potwierdzam i błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Niech Bóg pobłogosławi te obrączki, które macie sobie wzajemnie nałożyć, jako znak miłości i wierności. Na znak zawartego małżeństwa nałóżcie sobie obrączki.
Żono,
Przyjmij tę obrączkę
przyjmij tę obrączkę
jako znak mojej miłości i wierności.
jako znak mojej miłości i wierności.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Mężu, przyjmij tę obrączkę jako znak mojej miłości i wierności.
Mężu, przyjmij tę obrączkę jako znak mojej miłości i wierności.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Kochani, myślę, że pozwolimy im jako małżeństwu po raz pierwszy się pocałować. Brawa dla nich.